Swoimi prawami.
W meczach ligowych można stosować różne strategie, ale w pucharach przegrany po prostu odpada. No i zaczęło się, piłkarze Wisły Kraków przy piłce. No, próbuje wślizgiem. Sven Bender. Marco Reus. Paweł Brożek. Reus. Ma do kogo podać. Ma tam miejsce na dośrodkowanie. Dobrze i przejął. Alon Uryga. Ależ walka o piłkę. Gündogan. Przechwyt, ale nie opanował. Shinji Kagawa. Piłka wychodzi poza linię bramkową i wznowi bramkarz. Alon Uryga. Dobre przejęcie, brawo. Mamy rzut wolny.
Meine Damen und Herren, wir möchten Sie bitten, sowohl die Toiletten in der Nordkurve als auch in der Südkurve zu nutzen, um unnötige Wartezeiten zu vermeiden.
Semir Stilic. Alon Uryga. Sędzia pokazuje, że będzie rzut wolny dla Wisły. Po tym zagraniu bramkarz wznowi grę od bramki. Łukasz Piszczek. Sven Bender. Przechwycili przeciwnicy. Rozejrzał się, nie chce grać sam. Ma czas i miejsce. Piłka w pole karne. O, mogło być groźnie, ale obrona nie śpi.
Przechwyt, ale nie opanował. Nieraz taka sytuacja, gdy rywal jest zdecydowanie lepszy, silniejszy, mobilizuje niesłychanie zespół. Właśnie tak jest dokładnie z drużyną Wisły Kraków.
Jazda, jazda, biała gwiazda. To znane powiedzenie i przyśpiewka kibiców. Zobaczymy, czy dzisiaj będą mieli okazję do radości.
Piszczek. Gündogan. Łukasz Piszczek. Blisko pole karne, może strzelać. No, udało mu się. Czy to będzie strzelał? Obronił, nie złapał, piłka w grze. No, strzela! Ależ pięknie, cudownie, kapitalnie! Może dzięki tej bramce zmieni nam się to widowisko.
Do tej pory nuda, nuda i jeszcze raz nuda.
Szkoda, mógł przejąć, niewiele brakowało. Marco Reus. Ładnie odbiera piłkę przeciwnikowi. Alon Uryga. Robi się niebezpiecznie. Piłka wychodzi na aut, rozpocznie Wisła. Łukasz Garguła. Dudka. Shinji Kagawa. Sven Bender. To się nazywa krycie na radar. Dobre podanie. Spalony. Uderzenie. Bramkarz spokojnie odprowadził piłkę wzrokiem. Zablokował dośrodkowanie. Łukasz Garguła. Czy uda mu się utrzymać przy piłce? Po pierwszych czterdziestu pięciu minutach mamy wynik jeden zero.
Liebe Gäste, ganz rechts
No jeśli rywale myślą o pozostaniu w turnieju, to muszą zdecydowanie zmienić swoją grę w drugiej. Już po przerwie rozpoczynamy drugą połowę.
No zachwiał się, ale trzyma się na nogach. Dudka. Stilić. Ilkay Gündogan. Sven Bender. A udało mu się odebrać piłkę. Bogucki. Ładnie odzyskał teraz równowagę po tym starciu. Semir Stilić. Paweł Brożek. Alan Uryga. Shinji Kagawa. Spalony! Zawodnik zbyt szybko ruszył do piłki. Semir Stilić. Piłka wzdłuż linii bocznej. Może być groźnie. O, bardzo dobre dośrodkowanie, ale to obrońca wygrał walkę o piłkę.
Oszukał obrońcę.
Marco Reus. O la la, jaka bramka! Stilić. Rafał Boguski. Paweł Brożek. Strzela! Sven Bender. A szkoda, nie udało się. Arkadiusz Głowacki. Alan Uryga. Gwizdek sędziego, faul, no i zobaczymy, co będzie dalej. Nie wahał się arbiter i sięgnął po żółtą kartkę. Dudka.
Paweł Brożek. Marco Reus. Piszczek. Shinji Kagawa. Uuu, szkoda. Za szybko chciał ruszyć do tego podania. Spalony. Szkoda, że nie opanował tej piłki. Boguski. Reus. Ilkay Gündogan. Rafał Boguski. Dudka. Ależ walczą o piłkę. Dobrze, udane, czyste odebranie piłki. Reus. Piszczek. Łukasz Garguła. Dudka. Udane podanie. Czy to wykorzysta? Strzela! Obok bramki. Stilić. Sędzia gwizdże. Jaka będzie decyzja? Ostre, niebezpieczne wejście i arbiter sięga po żółty kartonik.
To powinno zahamować także zapędy innych piłkarzy.
Alon Uryga. To spotkanie kończy się wynikiem dwa do zera.
Aufgrund eines technischen Problems müssen die Ausgänge dreizehn, vierzehn und achtzehn heute nach dem Spiel geschlossen haben.
To już koniec nie tylko meczu, ale i marzeń. Przegrali to spotkanie, przegrali puchar.
Ale trzeba powiedzieć, że zostawili dużo zdrowia na boisku, ale to dziś nie wystarczyło.
Wir bitten um Entschuldigung.